Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Robloxa na klęsce żywiołowej. Jak widzimy, mamy meteoryty. O ja. Ej, wyłączę sobie właściwie to. O. Uuu, coś ciekawszego. Ale na pewno nie wejdę na tą wieżę, bo jak zwykle jak ja wejdę na tą wieżę, to ja umieram na jakąś wieżę. To ja wejdę sobie do domu, bo jest najbezpieczniej. Te drzwi się zawaliły. O nie, ja... Z... <gasps> Nie! Jak jest to, ta wichura, to ja nie chcę. To jest ta wichura? Ej, może to jest ta wichura? Ja nie wiem. A już ktoś umarł. Co się stało? Co się stało ze mną? Ja nie mogę. Tu jest tornado! Ej. Tamten jak biegnie szybko. Nic nie może zrobić. No zobaczcie, jaki sprint. Aż umarł. Nie! Idzie w moją stronę. To tornado. I to jest tak... To ma sztuczną inteligencję, że tylko ściga żywych? Ej, czemu mi włosy odpadły? To jest dziwne. Oj, jak teraz spadnę, to będzie źle. O, ludzie są tu. Ach, to jest latarnia, a nie wieża. Ile osób już umarło. Nie, ja idę na dół. Jednak. Jej, przetrwałem! Uuu, szkoła. W ogóle niepodobna do mojej. Bardzo fajnie. Tylko nie wiem, gdzie się ukryć, może nie wiem. Ale zależy, jaka będzie klątwa żywiołowa.
Dobra, ja tu wejdę. Albo najlepiej przez okno sobie popatrzę. O, wreszcie ktoś zaprojektował dobrą tą mapę, że nie da się wychodzić przez okno. I to jest dobre. No. Meteoryty! Nie! Ej, dobrze, że podają, co się stanie. Ej, ja idę na dół, bo chyba będzie najbezpieczniej. O, trochę straciłem życie, ale tu... Oj, tu nie będzie bezpiecznie. Ojejku. Oj, tu raczej na pewno trafi, bo tu jest takie puste miejsce. <gasps> A ja tam byłem! I tamta straciła nogę! Co to? A ja cały czas nie mam włosów. <gasps> O mój Boże. Mówiłem, że tu trafi. Oj, tu na pewno jest niebezpiecznie. Tu jest bezpiecznie pod schodami. Chyba że mnie przymiażdżą schody. To będzie dopiero niebezpiecznie. Dobra, pochodzimy sobie, tylko żeby nas nie strzelił piorun! <gasps> Ła! Uderzyło mnie coś. Straciłem trochę życia. Jej, przetrwałem! Ej, to ta sama. Dlaczego? Ja bym chciał nową. Ale najważniejsze chyba, co się stanie. Więc ja idę tu. Pod domek. Ta, tamten rozwalił drzwi. I nadal nie mam włosów. No co się stało? A w ogóle mam postać nuba, nie wiem dlaczego. Jak mam przecież skina. O ja. <gasps> Fire? Czyli, że co? Coś się spali? O ja, ale się pali. <gasps> Nie! Ja idę do góry szybko! Aaaa!
Czy to się spali też? Nie, ja idę na dół jednak. O, na choinkę chyba będzie najbezpieczniej. Chyba. Tu dostaję obrażenia? Od choinki? Ej, jak coś tu się zacznie palić. <gasps> Dom się pali, ha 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 ha. Tam ci... Wiedziałem, żeby nie iść tam. Dlatego wyszłem szybko, bo wiedziałem, że to się spali. Ja, ej, ile... Co z tą wieżą się stało? Ona utonęła w wodzie, a ten cały budynek się pali. Dobrze, że nie cały świat. Ojejku. O, dużo osób przetrwało. A dużo osób jest nubami, którzy umarli. Ciekawe, jak będzie następna mapka. Dobrze, fajnie jakby to nie był powtórka. O, w markecie będziemy. Chyba. Nie wiem, co to jest. Bo jakby przeczytałem to, jakby to był supermarket. O, jest jakiś. Ja nie wiem, co to. Czy to więzienie jakieś? Ja nie wiem. No nie, jak ja nie lubię tego. Wszystko wieje. Idę na dwór, bo mnie coś przymiażdży jeszcze. To jest w ogóle coś dookoła mapki? Ojej, to już nie widać. Ojejku, ale dziwnie widać. Ja sobie przybliżę właściwie. Co mnie walło? Ej, nic mnie nie walło, a straciłem życie. A! Nie! Choinka traci kolory! Co się dzieje? Jeszcze tracę życie na skakaniu. Co się dzieje? Wszystko w piachu się robi. Ej, to w tą stronę leci. To lepiej być po tej stronie. O no. Coś mnie walło. Wiedziałem, że to się na mnie zawali. <gasps> Aaa!
<gasps> A! Jak to widać? Jakby to, no po prostu piasek, jakbyśmy to wszystko było w piasku. Jakby co po chwilę wiatr piaskowy wiał. O ja. <gasps> Nie! Co się stało? O, myślałem, że mnie zbagowało znowu. O ja cię. Dobra, teraz następna będzie mapka. Ciekawa jaka. Ciekawy jestem jaki będzie teraz do przejścia. Co to? Ale dziwne. Mogę iść bokiem. Co mogę się... Nie, znowu szkoła. Oby jakieś nowe. Ej, już druga powtórka. O dobra, idę na dół. Nie tracąc życia, bo każde życie jest warte. Każde. Pokicamy sobie jak Mario. To Jezu. I teraz... A tamten się w ogóle nie rusza. Ej, jak tamten mógł umrzeć? I co znaczy haj? <gasps> Nie! Szybko! Muszę szybko płynąć do góry! Tsunami! Idę tu. A nie, idę tam. <gasps> Zaraz dotrze tu woda. <gasps> O! Co? Wszyscy umarli chyba. Ej, jak tam ci weszli na dach? Ej, tamten ktoś spadł. Ciekawe jaka będzie, no, kolejna mapa. O! Co? Statek kosmiczny? Ja cię kręcę, pewnie można będzie wejść. Tak, wiedziałem, że będzie można wejść do statku.
Tylko trochę to zajmie. Oby mi się nikt nie pchał. O, nie, teraz nie chcę spać na... Co się stało? Kto zepchnął? Co to? Nie! Walnął mnie idealnie meteor. To nie fair. Szkoda, że nie można wejść do statku. To ten jak pofrunął, widzieliście? Jak był na końcu. Trzeba było się ukryć nie w rakiecie, tylko w drabinie. I to by było naj... Co jest? Ej, ta sama mapa. Znowu. Źle... O nie. To ja będę na górze. Oczywiście. Albo tu do wszystkich ludzi. Ta już ma pół życia, nie wiem dlaczego. <gasps> Tak się wchodzi do rakiety. Co to? Ej, weszłem do rakiety. Ej, jak tu ciasno. Ale hałas. Przepraszam widzowie, ale bardzo hałas był. Chyba odleciałem. Aha, że meteor będzie. Ej, nie mogę sobie ani trochę powiększyć. <gasps> Co się dzieje? Co to? I dlaczego ja weszłem do rakiety, która od razu wleciała do jeziora? To było głupie. Ale dobra, kończymy, drodzy widzowie. Dawajcie łapę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków. Nara!